Witam. Kolejna część Zagrajmy w Diablo dwa Lord of Destruction. W poprzednim odcinku udało nam się uratować Anię. Ania sobie gdzieś tutaj jest właśnie w tej wiosce, zaraz ją poszukamy, ale najpierw udamy i poprosimy tego pana Hetero, żeby nam tutaj... Zresztą czy ten zajączek, ewentualnie króliczek, ale chyba zajączek, nie jest już dobry. Pieczesz go od dobrych paru dni, przynajmniej od paru dni. Dobra, nie chcę ze mną gadać dalej. Nie, to nie. O, Ania, witaj.
Dzień dobry. Twoje czyny dla mnie i mojego ludu dowodzą prawdziwego bohaterstwa. Żyjemy w ponurych czasach, lecz mam nadzieję, że zdołasz zakończyć panowanie Baala. Nie ma już naszej Rady Starszych. Nie ma już Austa, mojego ojca, który był jej członkiem. Jedyna rzecz, która powstrzymuje nas od rozpaczy, to obietnica zemsty na Baalu. Dzięki wielkie za przyjście mi na ratunek. Przyjmij to na dowód mej wdzięczności. Zamówiłam to u Larzuka specjalnie dla ciebie.
A co to?
Nihlathak powiedział mi, że dobił targu z Baalem, by chronić Harrogath. W zamian za łaskę demona ten obłąkany głupiec chce oddać Baalowi relikwie starożytnych, nasz najświętszy totem. W ten sposób Baal będzie mógł wejść na górę Arreat nieniepokojony przez starożytnych. Próbowałam powstrzymać Nihlathaka, ale uwięził mnie w tym lodowym grobowcu. Trzeba powstrzymać Nihlathaka, zanim doprowadzi do zguby całego świata. Sama bardzo bym chciała zadusić go własnymi rękami, ale obawiam się, że nie mam dość siły. Musisz udać się do jego siedliszcza przez portal, który otworzyłam. Zabij go i przynieś mi z powrotem relikwie starożytnych. Musisz powstrzymać Nihlathaka od zniszczenia tego, czego my staraliśmy się bronić przez całe eony.
Eony. Dobra, postaram się. E, o, handel. Co ty tu masz ciekawego? Nic nie masz ciekawego, no tak właśnie myślałem. Rękawice, rękawice, aha, bo ja mam, patrzcie co ja mam. Tabu Sandera. Ciężkie rękawice z kompletu. Niedawno je znalazłem, a myśmy tutaj dostali odznaka rozpaczy Rodela. Szybszy blok, zwiększona szansa na blok, odporność na zimno, odporność na ogień, trucizny, obrażenia od magii zmniejszone o połowa czasu trwania zamrożenia. A co ja tu mam?
Kurczę, przecież zdecydowanie lepszy ja sobie nosi niż ty mi dałeś. Wiesz co, dziewczyno? Jesteś bezczelna. Proszę sobie wziąć. Proszę to sobie wziąć. No. Okej, kolejne zadanie zostało wykonane. Przejść portalem Ani do świątyni Nithlaka. I tak pewnie zrobimy. Ale zanim to zrobimy, to jeszcze... Co jeszcze? Porozmawiamy sobie z mieszkańcami, co oni na to.
Miłego dnia.
Miłego dnia. Zdrada w Harrogath.
Widziałem Nihlathaka, jak opuszczał miasto jeszcze zanim udało ci się odnaleźć Anię. Musi zostać pociągnięty do odpowiedzialności za swe okrutne czyny. Znajdź go, jeśli zdołasz, i sprowadź z powrotem. Prawdopodobnie nie będzie skory, by pójść z tobą i trzeba go będzie zabić. Niech więc tak będzie.
Tak właśnie będzie. A ty, Dekardzie, dawno żeśmy nie rozmawiali.
Witam.
Witaj, znowu żeś nic nie zrobił przy tej studni? Okej, co ty tam tak zawzięcie piłujesz? O, proszę, schowała się za filarek. Dobra, dobra, widziałem. Zdrada w Harrogath.
Niestety, bardzo niewiele wiem o tej relikwii. Jednakże jeśli to, co mówią inni, jest prawdą, Baal nie może wejść w jej posiadanie. Powstrzymaj Nihlathaka, zanim wszystko będzie stracone.
Powstrzymam, powstrzymam. Bądź spokojny, dziadku. Malach. Jak tam?
Pozdrowienia.
Pozdrowienia.
Moje największe obawy okazały się być prawdziwe. Nihlathak oszalał. Musisz go powstrzymać, zanim odda relikwie Panu Zniszczenia.
Spokojnie. Damy mu radę z Keilą. Przynajmniej taką mam nadzieję. A gdzie to jest? Zamarznięta rzeka. Nie, tam już nie będziemy chodzić, bo nie mamy po co.
Do usług.
Ciebie jeszcze spytamy.
Udało ci się uratować Anię, to dobrze. Jednak stoisz tu i rozmawiasz, kiedy Nihlathak przekazuje relikwie Baalowi, a to bardzo źle.
Dobra, dobra. Ty mi to już nie mów. Keila, dostałaś poziom? Pokaż tu swoje statystyki. Dostałaś, świetnie. Więc może będzie jakaś fajna zbroja w końcu dla ciebie. Pewnie nie za fajnie będziesz wyglądała w gotyckiej, ale co tam. Ko, akurat nie ma dziad fajnych. Jej, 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 chłopie. Chłopie. Specjalnie to robisz. Napraw mi tu przedmioty. Damy się do skrzyneczki. Okej, wskakujemy do portalu. Eee, lodowy trakt, sale bólu. Nie, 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 nie. Tu musimy wskoczyć. Halo, gdzie ten portal? Tutaj. O kurczę, jaka zamień. Zamknij oczy, Kale.
Na światłość! Cóż to za miejsce?
No właśnie. Musimy się udać do sali nieszczęścia, Kale.
O kurczę. Zdychaj. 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 Ja pierdziu, ale ich tu jest. Kayla, broń się, broń! Cholera, przebijają się. O, runa Itch. Świetnie. Zdychać. Dobra. Jakąś miksturkę byśmy sobie... Ja pierdziu. Aha, bo nie wstają jeszcze. Żeby było ciekawiej. Dobra, co ja to znalazłem? Wywal to. dziewięć maksymalnych obrażeń. No, nie taka, nie taka zła. O, prześwirus. Widzieliście, co mi zrobił? Jeszcze raz. Kurczę, czemu mi szarża nie działa? Czemu mi szarża, moja kochana, nie... Ciężko się walczy, ponieważ zacina śniegiem tutaj. To nigdy nie było dobrze. Tędy. Zdychaj. O, pięknie. Ten już nie wstanie, ten też nie. U, jak to fajnie, jak to przyjemnie. Zdychaj, zdychaj. Zdychaj. Tu coś jest, nic tutaj nie ma. Jeszcze jakiś ma ochotę wstać? Nie, no to dobra. Wskakujemy w takim razie do świątyni. Ja pierdziu, ale ich tu jest. O, płytowy pas! Świetnie, a i do tego poziom. Lepiej być nie mogło. Zdychać. Płytowy pas bierzemy, miksturę leczenia bierzemy, topaz bierzemy, manę bierzemy. Co to za pas mamy tutaj? Jaki ja mam? Sigona. Czy ja coś mam Sigona? Coś tam chyba miałem. Jak się nie mylę, ale może mogę się mylić. Co nam dajesz? Odporność na ogień dwadzieścia plus dwadzieścia do życia. Eee, jest lepszy. Podnosi nam odporność. Pewnie, że go zamieniamy. Mam zwykłego shita. Patrzcie, jaką mam odporność na ogień już. Pięknie. To wywalamy. To nam już do niczego nie jest potrzebne. Eee, co jeszcze?
trzydziesty drugi poziom. Idzie to tu całkiem, całkiem szybko. Fajny ten dodatek. Ok, kolejny poziom szarży. osiemset piętnaście dodatkowych obrażeń. Procent. No, czyli mnóstwo. Czyli mnóstwo. Dobra, przebijamy się dalej. Do sal cierpienia. Skakujemy, Kayla? Skakujemy. Witam w salach cierpienia. Ten Niklat to ma nasrane w głowie, przyznaję. Jak oni się mogli nie zorientować, że on taki nienormalny. O kurczę, jak to przytulnie. Grobowiec, pieniążki w grobowcu. Jadź. Ciężka tarcza. Kurczę, jak ona by była magiczna. O nie, nie ma miejsca na klejnot, to jej nie chcemy. Dobra, to tyle w tym odcineczku. Zapraszam na kolejną część, w której mam nadzieję znajdziemy... Uwaga, będę próbował to wymówić. Zdychaj, nie przeszkadzaj mi tu, bo rozmawiam z widzami. Znajdziemy Nitchlaka. No, dobrze to wymówiłem. Nit, Nitchlaka. I go zgładzimy. Na razie.